Matko Bosko Przenajświętsza, my są Twoje dzieci. Niech ze śpiewka ta od serca ku Tobie poleci. W swoje ręce przyjmij nasze troski. Ludzkie prośby zanoś przed tron boski.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Bardzo gorąco, serdecznie witamy i pozdrawiamy z uśmiechem na twarzy, z radością w naszych sercach. Rozpoczynamy regionalne spotkanie podwórkowych kółek różańcowych dzieci. Jest z nami Magda Buczek, założycielka podwórkowych kółek różańcowych. A już teraz, Madziu, proszę Ciebie, abyś poprowadziła naszą wspólną modlitwę różańcową, bo przybywamy jako ci, którzy chcą codziennie otwartym sercem, pełnym miłości do Pana Jezusa, Matki Najświętszej, drugiego człowieka, odpowiadać na to jej wezwanie, które płynie i z Fatimy, ale z tak wielu sanktuariów maryjnych na całym świecie.
Tę dziesiątkę Różańca Świętego ofiarujmy w intencji Ojca Świętego Franciszka, za cały Kościół Święty, naszą Ojczyznę, Radio Maryja, Telewizję Trwam, wszystkie dzieła, które powstały przy Radiu Maryja. Módlmy się również za misję, za rodziny, za dzieci nienarodzone, o pokój na całym świecie, o nawrócenie grzeszników i o rozwój podwórkowych kół różańcowych dzieci. Do tych intencji dołączmy również te, które mamy w swoich sercach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Tajemnica pierwsza, bolesna, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Panie Jezu, my w naszym życiu tak często mamy chwile, gdy czegoś bardzo się boimy. Boimy się choroby, cierpienia. Przychodzą różne trudności, smutki, problemy. Wtedy pragniemy trwać przy Tobie, Jezu. Prosimy Cię, Jezu, naucz nas nieustannie czuwać, aby nasze serce było z Tobą zjednoczone na modlitwie, byśmy nie poddawali się żadnemu złu, ale zawsze byli wierni Tobie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Mario, proszę spraw, aby życie mi nie było obojętne, abym zawsze kochał to, co piękne, pozostawił ciepły ślad na czyjejś ręce.
Od Giewontu szeroko po lesie, holny wiater rzewną nutkę niesie. Dziś się razem z lasami kłaniamy, bo se Matkę Jezusa witamy. Dziś się razem z lasami kłaniamy, bo se Matkę Jezusa kochamy. Łoty nasza Częstochowsko Pani, syćka Tobie chcemy być poddani. Ty się wstawiaj za nami, Matecko, całujemy Twe zranione licko. Ty się wstawiaj za nami, Matecko, całujemy Twe zranione licko. Łastomili pokochani, po to my tu są, co by my ucałowali zranione licko Matki Boskiej Bolesnej. Jakże dobrze się składa, że to akurat z małymi dziećmi. Byłem świadkiem, jak mama upomina starszego syna. Upomina, a ten nic z tego nie robi. Aż się rozpłakała.
I gdy mało Marysia widzi, jak mama płace, wysła jej na kolana i powiada: mamusiu, ja cię kocham za niego i za siebie. Mamusiu, ja cię kocham za niego i za siebie. Mamie otwarły się oczy. Tak serdecznie przytuliła małą Marysię, która w tym momencie była dla niej osłodą, pociechą. Pan Bóg wysłuchuje modlitw dzieci, niewinnych dzieci. Sam Jezus stawił się za nimi. Nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. Kto przyjmuje jedno z tych najmniejszych, mnie przyjmuje. I kto by zgorszył jedno z tych najmniejszych, lepiej by mu było uwiązać kamień młyński i zatopić na głębokościach morskich. Pan Jezus kochał dzieci. Pan Jezusa przyjmuje się nie tylko w komunii, ale i w każdym dziecku przychodzącym na świat, które ma prawo być oczekiwane, chciane i kochane. I dorosłym powie: jeśli nie staniecie się jako dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Ksiądz Jan Twardowski zwierza się, że on wierzy wiarą dziecka, które ma bezgraniczne zaufanie, które za każdym razem mówi tak samo. I nic dziwnego, że Matka Najświętsza i w Lourdes, i w Fatimie, w La Salette, a i tu naszej Marysi Murzańskiej na Jaworzynce ukazywała się dzieciom, które potem były przesłuchiwane. One za każdym razem mówiły tak samo. Różańcem wyciągamy nieszczęśliwych ludzi, nie tylko z czyśćca, ale już na tym świecie, z jakiegoś dziwnego zakłamania, jakiegoś dziwnego opętania. Dzisiaj słyszymy o kuszeniu Pana Jezusa. Jeśli On śmiał kusić Jezusa, to nam miałby dać spokój. I jak dobrze, że Pan Jezus zwierzył się z tych pokus, bo one są jakby streszczeniem wszystkich. To Jezus mówił, że docierają do nas pożądliwości ciała, pożądliwości oczu i pycha żywota. A tutaj, jeśli jesteś Synem Bożym, spraw, żeby te kamienie stały się chlebem, by zaspokoić głód ciała. Bywają rozmaite głody. A Jezus powie, nie samym chlebem żyje człowiek. Spragniony jest dobrego słowa, o które jest coraz trudniej.
Pokusa, by być sławnym, być idolem, mieć władzę, panować nad ludzkimi sercami i umysłami. Na oczach tłumów ludzi skocz z wieży w dół. Jeśli jesteś Synem Bożym, aniołowie nie dopuszczą, by ci się coś złego stało. Naraz staniesz się sławnym. Po co ci się trudzić? Przecież to jest pokusa, by było łatwo, zwiewnie i przyjemnie. I trzecia pokusa może wieku podeszłego, by mieć i posiadać, by zabezpieczyć się na starość. Jak będę pieniądze miał, to się opiekę nie boję. Nie wystarczą pieniądze. Na pogrzebie jednego z wielkich, bogatych ludzi za trumną idą koledzy z sygnetami na palcach. Jeden drugiego pyta: ty, on podobno zostawi wielką fortunę. Nie wiesz ile? Kolego, wszystko zostawił. Panu Bogu Twemu kłaniać się będziesz i Jemu samemu służyć będziesz. I jak dobrze i chwała wam, podwórkowe dzieci Różańca Świętego, które wymadlacie, prosicie, bo wy potraficie najwięcej, bo wy jesteście niewinne. Wy jesteście niewinne. I wasza modlitwa u Pana Boga ma wielką moc. Modlimy się dalej, nie ustajmy. I niech z Polski wychodzi dalej iskra po iskrze. Iskrą była święta siostra Faustyna. Iskrą stał się święty Jan Paweł II. Darujcie, śmiem powiedzieć, że taką iskrą jest i mała Madzia Buczek. Iskierki jesteście wy wszystkie dzieci, które należycie do tych podwórkowych kółek różańcowych od najmłodszych lat. Wy wypraszacie błogosławieństwo dla naszej ojczyzny. Jeśli będziemy się modlili modlitwą różańcową, będziemy lepsi. Ocean ma swój ogrom, a gwiazda swój blask. Człowiek zaś jest istotą, która się modli, pisze poeta. Bez modlitwy człowiek zapomina, skąd się wziął, po co żyje i dokąd zdąża. Niech nas więc prowadzi Maryja na drogach wiary, bo przez nią najpewniejsza droga do Jezusa.
Już zaczyna się komunia. W sercach naszych Polska siła.
Matko Bosko, pójdź se z nami.
Cieszę się ogromnie, że możemy się spotkać w tym pięknym kościele, w takiej wyjątkowej zimowej scenerii, w czasie Wielkiego Postu, w czasie szczególnym, wyjątkowym, kiedy to właśnie chcemy prosić Matkę Najświętszą, Matkę Bożą Bolesną, abyśmy mogli razem z nią towarzyszyć Jezusowi, który z miłości do każdego z nas wziął na siebie nasze grzechy, nasze słabości, przyjął tak straszne cierpienie i krzyż, mękę, śmierć na krzyżu, aby nas zbawić. I właśnie takim dla nas wzorem tego, jak możemy pocieszać Pana Jezusa, pocieszać również Matkę Najświętszą, której serce także jest ranione przez grzechy ludzi. Są święci pastuszkowie z Fatimy, Franciszek i Hiacynta. Nie mieli jeszcze 10 lat, kiedy przychodziła do nich Matka Najświętsza. Ale tak bardzo ukochali Jezusa i Maryję. Tak bardzo całe swoje życie dla nich poświęcili. Później również chorobę, cierpienie straszne. Nigdy nie narzekali, ale wszystko z miłością ofiarowali Panu Jezusowi i Matce Najświętszej. I my chcemy iść ich śladami.
Mając tą świadomość, że każdy może zostać świętym już od najmłodszych lat swojego życia, będąc blisko Pana Jezusa i Matki Najświętszej, codziennie odmawiając Różaniec Święty, uczestnicząc właśnie we mszy świętej, także będąc posłusznym swoim rodzicom, spełniając dobre uczynki, podejmując wyrzeczenia i postanowienia. Tak właśnie możemy naśladować w swoim życiu Hiacyntę i Franciszka, aby iść po ich śladach do nieba. Dlatego również dziękuję Wam za Waszą codzienną modlitwę różańcową. A teraz mam do Was na koniec takie pytanie. Czy chcecie pomóc Matce Bożej w ratowaniu świata poprzez codzienne odmawianie Różańca Świętego?
Dziękujemy, Madziu, za Twoje słowo. Świętość to mądrość, a mądrość to odrobina wiedzy, prawdy i serce. To serce może okazać każdy. Okazali pastuszkowie we Fatimie. Możemy i my i okazujemy. Bardzo się tym cieszę i ufam, że te przyrzeczenia, któreśmy złożyli przed chwilą, że będziemy pomagać Matce Bożej. Owszem, pomnażając swoją wiedzę, ale jeszcze bardziej z nią łącząc nasze serce ciepłe względem Pana Boga, który nas stworzył, który nas odkupił, który nas pragnie mieć, względem Maryi, która ukazuje nam drogi.
O Jezu Boże utajony, serce moje Cię czuje, choć kryją Ciebie zasłony, Ty wiesz, że Cię kocham moją miłością. Jesteś moją miłością.
Kogo chciałbyś pozdrowić?
Mojego kuzyna, Krzyśka.
Kogo chciałabyś pozdrowić, Weroniko?
Ja bym chciała pozdrowić wszystkie dzieci z grup różańcowych, rodzinę i cały Nowy Targ. O.
Warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że różaniec umacnia wiarę oraz pomagamy, gdy się modlimy Matce Bożej.
Jak masz na imię?
Zuzia.
Skąd przyjechałaś?
Z Nowego Targu.
Warto modlić się na różańcu, Zuzia?
Tak.
Jak myślisz, dlaczego?
Ponieważ ludzie z czyśćca idą do nieba.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Chciałabym pozdrowić mojego dziadka z domu, bo jest chory, ma udar i leży w łóżku.
Warto było przyjechać na nasze dzisiejsze spotkanie?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ wiele można było się nauczyć o Maryi.
Dziękuję ślicznie. Jak masz na imię?
Michał Łoki.
Kogo pozdrawiasz, Michaś?
Moją babcię ze Zaskala.
Kogoś jeszcze?
No i mojego dziadka.
Michaś, warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
Bo można się wiele nauczyć.
Dziękuję ślicznie. Jak masz na imię?
Ala.
Alu, kogo pozdrawiasz?
Dziadka i babcię.
Warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
Bo można uwolnić jedną duszyczkę szczęścia.
Warto było dzisiaj przyjść na to spotkanie?
Tak.
Dlaczego?
Bo można było się pomodlić i w ogóle.
Jak masz na imię?
Danuta.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Cały Kowaniec, Nowy Targ.
Warto modlić się na różańcu?
Warto.
Dlaczego?
Można by zrobić o potrzebne łaski.
Jak masz na imię?
Martyna.
Martynko, warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ można pomóc Matce Bożej uratować świat.
Świetnie. Kogo chciałabyś pozdrowić?
Moją kuzynkę z Ludźmierza.
Marcelko, warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
Bo można kogoś uzdrowić.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Całą rodzinkę.
A ta cała twoja rodzinka to kto?
Mama, tata, babcia, dziadek.
Warto było przyjść na dzisiejsze spotkanie?
Tak.
Dlaczego?
Bo można było się czegoś dowiedzieć.
A czego się dowiedziałaś?
No, czemu się modlić.
Dziękuję ślicznie. Jak masz na imię?
Amelka.
Amelko, kogo pozdrawiamy?
Rodzinę.
A ta twoja rodzina to kto?
Mama, tata, babcia, dziadek.
Masz rodzeństwo, Amelko?
Tak.
Kogo, brata czy siostrę?
Siostrę.
Jest starsza od ciebie czy młodsza?
Młodsza.
Rozrabia trochę?
<laughs> Tak.
Jak masz na imię?
Mateusz Waksowski.
Skąd jesteś i kogo pozdrawiasz?
Jesteśmy z Ostrowska, z zespołu Jaferniocek. Pozdrawiamy wszystkich słuchaczy i oglądaczy. I pozdrowienia z gór. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy ślicznie. Jak masz na imię?
Mateusz.
Kogo pozdrawiasz, Mateuszu?
Wszystkich z Ostrowska, ci co chodzą na zespół, instruktorów i rodzinę też.
Jak masz na imię?
Emilka Skałuba.
Warto było przyjść na nasze dzisiejsze spotkanie?
Tak.
Dlaczego?
Było ładnie, żeby się pomodlić.
A warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
Żeby wszyscy byli zdrowi i szczęśliwi.
Warto modlić się na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
O zdrowie wszystkich, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Swoją rodzinę.
Jak masz na imię?
Zosia.
Ile masz lat?
12.
Kogo chciałabyś pozdrowić, Zosiu?
Chciałabym pozdrowić swoją rodzinę. Mamę, tatę, wujka, ciocię, babcię i brata, siostrę i nie wiem.
Kto jest najstarszy u was?
Znaczy siostra.
Potem?
Potem brat.
Potem?
Potem ja.
A kto najwięcej rozrabia? Nie powiemy. Jak masz na imię?
Karol.
Kogo pozdrawiasz, Karolku?
Moją rodzinę, mamę, tatę, moją siostrę, moich kuzynów i moją ciocię i mojego wujka.
Jak masz na imię?
Oliwia.
Kogo pozdrawiasz, Oliwio?
Pozdrawiam swoją rodzinę przy okazji Ryana Wołka.
Warto modlić się na różańcu?
Tak, warto.
Jak myślisz, dlaczego?
Ponieważ trzeba zaufać Panu Jezusowi.
Dziękuję ślicznie. Jak masz na imię?
Jasiu.
Jasiu, kogo pozdrawiasz?
Pozdrawiam moją rodzinę, mamę i tatę i tych, co nas oglądają.
Haniu, kogo pozdrawiamy?
Moją rodzinę, mojego tatę, moją mamę i mojego brata i mojego drugiego brata.
To się uśmiechnij i pomachaj im do kamery. Kogo pozdrawiamy?
Wszystkich, co oglądają i moje rodzeństwo.
Warto się modlić na różańcu?
Tak.
Dlaczego?
No bo Pan Bóg jest z nami i nam pomaga.
Kasiu, warto było dzisiaj przyjść na to spotkanie?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ można się dowiedzieć dużo o Jezusie.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Ja bym chciała pozdrowić moją rodzinę oraz mojego brata.
Ja mam na imię Gniewko, mam 14 lat i przyjechałem z moim bratem Bartoszem i drugim bratem i tatą do babci na ferie.
Kogo chciałbyś pozdrowić?
Ja bym chciał pozdrowić Radio Maryja, Telewizję Trwam, wszystkich, którzy nas oglądają, moją siostrzyczkę i moją mamę, które są obecnie w Stanach na operacji i moje rodzeństwo i całą rodzinę.
Warto modlić się na różańcu?
Tak.
Jak myślisz, dlaczego?
Bo Bóg cię wysłucha i może ci pomóc. Jest zawsze z tobą.